Start, jeden prawy, bardzo długi, otwiera 30, jeden lewy zacisk. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. Jeden prawy bardzo długi. Otwiera 30. Jeden lewy zacisk. 30. 4 lewy nie tnij. Do 3 prawy. Do uwaga nie tnij, 3 lewy. 50 przez szczyt, jeden prawy zacisk. Otwiera. Do skrętu kryty, nie tnij, jeden lewy zacisk. I 3 prawy otwiera. 2 lewy. Do 3 prawy. Otwiera do 1 lewy zacisk. I skręt, 3 prawy. Do skręt do razu, 4 lewy przez szczyt. Szeroko, długa, nie ciąć, ciasno, 2 do prawy, 4 może ciąć. 30. 3 lewy. Do 3 prawy otwiera 30. Otwarty prawy serpentyna. Do 3 lewy. Do 5 prawy, do 4 lewy, bardzo długi, otwiera 30. 3 prawy. Do 3 lewy. Do skręt 2 prawy. Otwiera do 4 lewy, otwiera bardzo długi zacisk przez szczyt. Do 3 prawy, długi, nie tnij. Otwiera. Do 2 lewy zacisk, nie tnij. Do 6 prawy. I 3 lewy, nie tnij przez wąską kratę. Otwiera przez szczyt. Do 6 prawy przez szczyt, do 3 zacisk lewy, nie tnij. Do 6 prawy. Do nie tnij 4 lewy. Do 5 prawy, 20. 4 lewy, do powoli 2 prawy bardzo długi. Otwiera przez szczyt. Do 4 lewy, 20 prawą przez szczyt, skręt ukryty, otwiera, nawrót lewy.
3 prawy przez szczyt. Do 5 lewy 30. 4 lewy długi zacisk. Do 6 prawy. I 6 lewy. Do 2 prawy zacisk. Do 2 lewy zacisk. Do 4 prawy otwiera przez szczyt. Do 6 lewy długi. Do 5 prawy długi zacisk 3. Do 5 lewy nie tnij. I prawą przez 30, 6 lewy przez szczyt długi. Zacisk 3 nie tnij do 1 prawy. Do nie tnij 3 lewy. 20. 6 prawy do powoli 1 lewy zacisk. Do 1 prawy zacisk. Otwiera 60 przez szczyt i meta 70 do hamuj.